Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów, Marcin Smugły. Niedziela, czas z mangą. I tak, kochani, z racji lata postanowiłem rozbroić swoją kupkę wstydu i przygotowałem dzisiaj dla was jedną z pozycji, która miała premierę na jesiennym, tfu, na wiosennym festiwalu mangowym. O jesiennym będę za niedługo gadał na audycji, także don't worry. Dlatego tak cały czas myślę o jesiennym. Ale nadrabiamy starocie. Jednotomówka, Niech śmierć nas rozdzieli. Powiększony format, miękka oprawa, obwoluta spoko, pod obwolutą już mniej. Ale za to środek bardzo ubogi. Przykro mi, że tak mówię. Tylko trzy rozdziały. Smuteczek mnie bierze, kiedy wziąłem pierwszy raz tą mangę w łapki. No ale może za to fabuła przekonuje. No niestety nie. Sztampowa dość można powiedzieć. Sztampowa historia. Dwie mafijne organizacje, Yakuza z Tokio i Yakuza z Okinawy, postanowiły się dogadać i przypieczętować swój rozem małżeństwem swoich wnucząt. Dwie zgoła inne postacie, wokół których kręcić się będzie cała historia mangi. Dziewczyna z Okinawy zostaje wysłana do stolicy, żeby zapoznać się ze swoim przyszłym partnerem. I tak, ona według mnie spoko, cicha dziewuszka. E, niestety z początku uznawana jest jako rozpuszczana dzierlatka, która wydaje kasę na lewo i prawo, ale, ale w mandze pokaże, że jest to twarda kobieta, która umie stuknąć obcasem. On natomiast przystojny, uśmiechnięty, elegancki, popularny i mógłbym tak dalej cukrzyć i wymieniać jego pozytywne cechy. No niestety to jest piękne opakowanie, bowiem okazuje się, że chłopak jest niezłym zwyrolem, o czym za chwilę. I tu, moi drodzy, ostrzeżenie. Będzie spoiler. Tylko to jest taki spoiler, nie spoiler, bo de facto to jest wydarzenie z drugiego rozdziału, no ale nie patrząc, manga ma tylko trzy, czyli jest to połowa historii. Dlatego dla osób, które nie chcą go słyszeć, w opisie filmiku macie rozkład jazdy, możecie skoczyć do kolejnego rozdziału. Ogólnie para buja się przez kilka stron, kilka kadrów. W pewnym momencie chłopak bierze dziewczynę na stronę i mówi mu, mówi on jej mówi, przepraszam, że jest ogólnie pusta i że wydaje kasę na lewo i prawo. No i w sumie mafia może mieć z niej pewien pożytek, akurat zwolnił się wakat, znajdzie się dla niej robota jako ekskluzywna dama do towarzystwa. Sprzeda swoje wdzięki, przy okazji coś zarobi dla niego. Dziewczynę wmurowało.
Znika na dwa tygodnie i postanawia odegrać się swojemu przyszłemu mężuś, mężusiowi. Tak, moi drodzy, sprzedaje ona swoją piękną buzię, swoje wdzięki, ale w inny sposób niż chciał to facet. I dla osób, które chcą się dowiedzieć jak, polecam mangę. Aż tyle nie będę wam spoilerował. I w tym momencie przejdę dalej, przejdę do kreski i się może cofnę kilka stron. Moi drodzy, jak może zauważyliście, mamy tutaj do czynienia z bardzo prostą kreską. Kreska, która myślę, że niektórych może odtrącić, nie przekonać do siebie, ale powiem wam, że po przeczytaniu tego pierwszego tomu uważam, że fajnie się wpisuje w ton, w lekką, lekką narrację, w lekki taki flow, którego możemy tutaj uświadczyć. I powiem szczerze, nie wiem jak, ale pani Asuka po tym pierwszym tomie przekonała mnie do siebie. Powiem szczerze, że jest to dość kartunowe podejście do rysowania, ale jeszcze takie bym powiedział przyjemne. Może bym nawet zgoła użył określenia, że może trochę na wzór europejskich i amerykańskich komiksów? Proszę, nie bijcie mnie, może za daleko poszedłem, ale chciałbym przede wszystkim podkreślić, że jest to prosty styl, ale taki przyjemny dla oka i dobrze pasujący do narracji. Dobra, nie będę już mielił to samo i powtarzał się wielokrotnie, przejdę do wrażeń. A moi drodzy, no przyznam szczerze, że jest to kolejny tytuł, który, który mnie zaskoczył, ale przy którym no znowu mam mieszane uczucie. Zacznę może od tych złych, żeby one jak najszybciej rozpłynęły się w powietrzu. Manga nie przekonała mnie kilkoma rzeczami. Przede wszystkim mamy do czynienia z krótką historią, która no, została przerwana akurat w momencie, gdzie chciałbym troszeczkę wejść w flow i wejść w yy, to całe uniwersum. Zwróćcie uwagę, że trzeci rozdział ma dopisek jako część pierwsza. Brakowałoby mi tu jeszcze tak z dwóch, trzech rozdziałów. Szkoda, że Studio J G nie pokusiło się, żeby wydać większych tomików. Druga sprawa, nie przekonuje mnie sztampa fabularna i nie przekonuje mnie cała tego otoczka mafijno-szkolna. No można powiedzieć, że na pozór mamy tutaj do czynienia z historią jakich wielu, no dwie mafie, które postanowiły się dogadać. No i oczywiście miłość dwóch mm, uczniów chodzących do szkoły. Niemniej jest to seinen i mm, jest właśnie, chciałbym przejść do rzeczy, które mnie kupiły, a kupiły mnie dwa aspekty. Postać kobieca, główna bohaterka, która pokazała, że w odpowiednim momencie umie uderzyć pięścią w stół, pokazać, kim tak naprawdę jest i co może znaczyć dla mafii. I druga to wydarzenie, które wam opisałem w nakreśleniu fabularnym, pokazujące, że ta manga pomimo lekkiego tonu potrafi mieć swoje mroczne zakręty, swoje mroczne kąty. I przejdę już teraz do podsumowania. Powiem wam, że jest to krótki, lekki tytuł, w sam raz na leżaczek i na lato, który w swojej prostocie i lekkości potrafi pozytywnie zaskoczyć czytelnika swoim mrokiem. Dlatego, jeżeli szukacie czegoś szybkiego, czegoś luźnego, to jest to manga w sam raz dla was. I powiem wam, że mnie pierwszy tom kupił. W porównaniu do konkurencji, do innych tytułów od studia J G z wiosennego festiwalu, ten tytuł mnie kupił i będę chciał zgłębić kolejne przygody bohaterki. Jestem ciekawy, co jeszcze wywinie i jak będzie postępować ze swoim z wyrodnialcem, miałem powiedzieć, swoim przyszłym mężem. To tyle, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję. Dajcie znać, czy czytaliście, czy podobała wam się ta manga. Zapraszam was na Facebooka Gostek od Komiksów. Tam wszelkie informacje, co będę w przyszłym tygodniu nagrywał, plus informacja o zbliżającej się audycji. Dzięki za wszystko. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia bądź do zobaczenia. Pa!